Ja ciągle będę gadać na początku.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu Aleksandra.
I Julka,
Witajcie w Zdechłym Podcaście, to jest nasz odcinek zero.
gdzie będziemy mówić, o czym będziemy tutaj z wami rozmawiać i jaki mamy plan na nasz podcast.
Tak, w tle nam gdzieś któryś z kotów właśnie zaczął się bawić, więc prawdopodobnie będzie go słychać w nagraniu, ale nieważne.
Tak. Takie jakieś mikrodźwięki mogą się po prostu pojawiać.
Siedzimy właśnie w bazie. Zbudowałyśmy ją dosłownie dziesięć minut temu. Stwierdziłyśmy, że to będzie najlepszy, najlepsza opcja wyciszenia nas.
Tak, bo już próbowałyśmy różnych miejsc, żeby nagrywać, żeby było nas dobrze słychać i stwierdziłam, że trzeba wybudować bazę z koców i poduszek i po prostu się w niej zabunkrować. Więc teraz możecie sobie wyobrazić, że dostałyśmy nasze ultraprofesjonalne mikrofony i siedzimy w bazie z koców
Koców, poduszek, krzeseł.
i, i wszystkiego, co tutaj było pod ręką.
<laughs> Tak, generalnie powrót do dzieciństwa.
Tak.
Minus mikrofony. Dobra, opowiem wam trochę o tym, co będziemy w zasadzie robić tutaj na podcaście. Na pewno zajmiemy się takimi codziennymi sprawami, będziemy rozmawiać po prostu o swoim życiu. Na pewno będziemy rozmawiać o swojej pracy, o, o tym, jak studiowałyśmy, jak, jak potoczyło się nasze życie i jak w ogóle do tego doszło, że się poznałyśmy.
Będą przeróżne historie, kiedyś tragiczne, teraz może trochę dla nas śmieszne, ale też z taką może też nieraz przesłanką i przestrogą. W zasadzie różnego pokroju po prostu historie, bo też Ola ma dużo historii paranormalnych, o których jeszcze nawet ja nie słyszałam, więc będzie, będzie, jestem zaciekawiona, co tam będzie dokładnie, bo specjalnie jej mówiłam, żeby nic mi nie mówiła, żeby miała...
Tak, wszystkie historie zostawiamy na podcasty, dlatego teraz wszystko wygląda tak, że piszemy sobie mam ci coś do powiedzenia, ale to na podcaście.
Tak.
<laughs> Więc trzeba tworzyć po prostu notatnik z, z tematami, którymi, które chcemy omawiać.
Tak. Tak.
Będziemy, tak jak już Julka wspomniała, będziemy rozmawiać o rzeczach paranormalnych troszkę. Ja mam kilka historii właśnie z duchami, ale nie tylko. Jestem troszkę taką samozwańczą wiedźmą i trochę się tutaj zajmuję tarotem, jakimiś wróżbami. Wczoraj w zasadzie odprawi- odprawiłyśmy rytuał, żeby to wszystko nam się fajnie powiodło, więc no trzymamy kciuki, że wszystko będzie okej.
Takie głównie, takie głównie manifestacje i afirmacje, tematy świeczek, świeczki z intencją i w ogóle gdzieś takie rzeczy.
Także razem się w tych tematach odnajdujemy. Jakieś teorie spiskowe, które nas interesują, mniej lub bardziej są znane, ale różne się przewijają mi na przykład przez głowę bardzo często.
Ostatnio naszym takim głównym tematem, w zasadzie nie do rozmów, po prostu jakby researchu, tak jak mówiłam już, po prostu zostawiamy sobie wszystko na podcast, ale no takim tematem, który nam siedzi w głowach, jest Hailey Bieber i Selena Gomez, więc to na pewno będzie jeden z tematów, które poruszymy i ja jestem mega ciekawa, co ty o tym sądzisz, bo ja, ja mam naprawdę takie zdanie, że, że nie wiem, czy ono jest popularne ogólnie.
To na kolejny odcinek. Ja nie będę nic zdradzać, ale myślę, że będzie ciekawe. Też warto zaznaczyć, że to jest gdzieś nasze zdanie, nasze opinie i po prostu lubimy sobie gadać o takich tematach i chcemy, by nasi odbiorcy, tak czyli wy, nas odbierali w taki sposób, że po prostu jakbyśmy sobie też z wami rozmawiali o takich luźnych tematach, nie tyle o tych wszystkich teoriach, ale co po prostu o życiu, gdzieś tam braku motywacji, problemach życia codziennego.
Poza tym będziemy rozmawiać też trochę o filmach, będziemy rozmawiać troszkę o grach, bo obie z Julką jesteśmy gamerkami, więc być może gdzieś kiedyś zobaczycie nas, jak gramy w jakąś fajną gierkę. Na pewno siedzimy w horrorach, to bym bardzo chciała gdzieś poruszyć.
I też myślę, że mamy takie dosyć doświadczenie, jeśli chodzi o, o i dobre, i takie naprawdę strasznie dziwne i denne.
Kategorii Z po prostu. Najgorsze, najgorsze szmatławce.
Tak, ale i tak trzeba było, i tak trzeba było to po prostu obejrzeć i dokończyć.
Jeśli chodzi o filmy, to ja bardzo lubię przewidywać w ogóle, co się będzie działo, więc...
Tak, tak, tak. Zawsze też jak siedzimy, to tylko mówię tak i się łapiemy i zaczynamy się trząść, że zaraz będzie to czy to i takie po prostu przeżywanie, że już zaraz to nastąpi i rzeczywiście tak to jest.
Um, tak, tak, tak. Obie mamy na pewno duże A D H D, dlatego te odcinki będą na razie wyglądały troszkę tak chaotycznie, ale
I też pewnie ten pierwszy, <laughs> ten nasz teraz odcinek, bo ja już to poczułam po chwili, że delikatnie były takie przeskoki myślowe, bo tak, bo my jakby chcemy dużo przekazać i potrafimy...
tak. Z wątku na wątek.
O, Ciminko tu przyszło!
O Jezu, dziecko!
Kotek przyszedł do nas do dziupli.
<laughs>
Szkoda, że tego nie widzicie.
Tak, to jest sight to see.
Ale, ale właśnie o tym mówię, nie?
Więc...
Że my jesteśmy takie, że o, czym, o czymś mówimy, jest A D H D, po prostu coś nas rozproszy i nagle potrafimy pójść po prostu w zupełnie inny temat.
<laughs> O, kotek!
Myślę, że to po prostu też będzie takie nasze, że to jesteśmy my, nie?
<laughs> Tak.
Jak to się nazywa?
It's our thing, nie wiem.
Ale tak po polsku.
A po polsku.
Um, nie wiem. <laughs>
Yy, znak rozpoznawczy.
Okej.
Taki, że właśnie przeskakujemy tak i wracając do tej myśli, tak, to może być chaotyczne, ale przynajmniej jesteśmy autentyczne, też to nagrywamy tak po prostu na spontanie trochę.
Chciałam tylko wspomnieć, że te pierwsze odcinki na pewno nie będą zbytnio jakoś specjalnie edytowane, więc no jakby jeszcze się tego wszystkiego uczymy, więc będzie to wyglądać tak, jak będzie wyglądać, ale mamy nadzieję, że będzie dobrze i że dobrze się nas słucha i że, że zostaniecie z nami i dacie nam opowiedzieć swoje historie, bo na pewno są ciekawe. No i co? Na pewno jesteśmy swoje historie, w sensie, że każda...
Swoje czy nasze? Że ich?
Nie, swoje historie nasze.
To powinno być, że opowieść nasze.
Opowiedzieć... My chcemy opowiedzieć swoje historie.
Aha.
No. <laughs>
Dobra. <laughs>
Okej.
Okej, ale miałam laga mózgu, dobra.
Okay.
I co?
Jesteśmy na pewno duetem, którego się albo kocha, albo nienawidzi.
Tak, tak myślę, że tak jest.
I tak chyba to zakończymy. Czy jeszcze coś byś chciała powiedzieć?
Nie, myślę, że dosyć sporo i tak czy siak wątków się załączyło w ogóle w tym pierwszym odcinku.
Tak. Zerowym.
E, zerowym, tak.
<laughs> Jeszcze może w sumie nawiążemy do tego, dlaczego on się nazywa odcinek zerowy, dlaczego w tytule ma Zmartwychwstanie. Nagrywałyśmy ten odcinek już naprawdę wiele razy, ale pierwszy raz jak usiadłyśmy do nagrywania i, i rzeczywiście byłyśmy nastawione do tego, że to będzie ten odcinek i że jesteśmy gotowe. Okazało się, że w ogóle nic nam się nie nagrało, więc to była mega wtopa.
Tak, ale też te początki tego nagrywania to było po prostu takie gadanie o niczym. Nie, nie gadałyśmy tam nawet o tym, co chcemy nagrywać i w ogóle, ale gdzieś też myślę, że to było takie fajne, żeby się trochę rozgadać, bo teraz mi jest na przykład lepiej troszeczkę i finalnie myślę, że wyszło idealnie, bo ja naprawdę w tej dziupli czuję się najlepiej.
Mhm. Mhm. <laughs> Jak w domu.
Tak, najbezpieczniej. No jest bardaszka, jest fajnie, nie?
Jest kotek.
No to chyba to by było na tyle.
Subskrybujcie.
Czy cokolwiek można zrobić, ale wbijajcie na wszystkie nasze social media i wyczekujcie kolejnego odcinka.
Do zobaczenia.
Bajo!
Bye.
Ironia to nasz język bogów. Śmiejemy się z